Witam. W tym tutorialu pokażę, jak stworzyć logo znanego i bardzo popularnego programu Winamp. Na początku tworzymy nowy plik o rozmiarach tysiąc na tysiąc i tło wektorowe. Klikamy OK. Dobrze. Teraz zbieramy narzędzie rysuj prostokąt, zaznaczamy opcję rysuj koło i ustawiamy szerokość linii na powiedzmy około dwadzieścia. Ustawiam pierwszy planowy kolor jako czarny, drugi jako biały. I rysujemy teraz kwadrat. Mniej więcej takiej wielkości, jak widzicie. Dobrze, wybieramy teraz narzędzie wskaźnik i ustawiamy tutaj wyśrodkuj na płótnie. Teraz z klawiszem Shift obracamy nasz kwadrat właśnie w taki sposób, jak widzicie. Teraz chwytamy za bok i zmniejszamy. Klikamy jeszcze raz, wyśrodkuj na płótnie. Jeszcze troszeczkę zmniejszymy. Może jeszcze minimalnie. Wyśrodkuj na płótnie. Ok, teraz jest dobrze. Ustawmy drugoplanowy kolor naszego kwadratu na taki powiedzmy lekko szarawy. Jeszcze troszkę jaśniejszy. Coś takiego. Jeszcze może minimalnie. Coś takiej bardziej bieli. O, teraz jest świetnie. Dobrze, teraz tworzymy nową warstwę wektorową. Będziemy teraz rysować właśnie symbol znaku Winamp. Taką błyskawicę, czy też coś w kształcie litery Z. Wybieramy narzędzie pióro, zaznaczamy rysuj proste i łamane. Szerokość linii ustawmy na dwadzieścia pięć i wybierzmy teraz odpowiedni gradient jako drugoplanowy kolor naszego loga. Wchodzimy na gradient, tworzymy nowy gradient, zapiszmy jego nazwę jako pomarańczowy. Pierwszy kolor ustawimy na taki, na taką żółć na pograniczu z pomarańczowym kolorem. A drugoplanowy jako już taki mocny pomarańczowy na pograniczu z kolorem cegieł. O, właśnie coś takiego. Dobrze. Klikamy na zamknij, klikamy na tak. Obróćmy teraz nasz gradient o sto osiemdziesiąt stopni. Dobrze. Klikamy na OK.
I teraz będziemy właśnie rysować. Klikamy w jednym punkcie, przeciągamy na drugi punkt, powiedzmy tutaj i puszczamy. Teraz troszeczkę niżej. Właśnie tak. Później to wszystko jeszcze będziemy poprawiali. Teraz tutaj. Kolejny punkt. Mniej więcej tu. Teraz tutaj. Teraz po drugiej stronie niżej. O właśnie tak tutaj. Jeszcze troszeczkę przeciągniemy niżej. Teraz tutaj wyżej. Teraz do środka. Mniej więcej tak. Troszeczkę na lewo teraz. I kończymy w pionie do góry. Przybliżmy teraz widok i połączmy nasze wektory. Chwytamy za jeden koniec i najeżdżamy na drugi, klikając na Join. Dobrze, teraz musimy wyprostować wszystkie krzywe krawędzie. Najpierw wyśrodkujmy jeszcze. No i teraz tak. Na początku chwytamy i przesuwamy z klawiszem Shift. I puszczamy wtedy, kiedy nasza kreska jest równa. Troszeczkę jeszcze tutaj to zmniejszymy. Teraz na dole to samo. Ok, teraz tutaj. Tutaj złączymy te dwa wektory. Myślę. O, właśnie tak. Dobrze, dwa wektory są złączone. Teraz wyprostujemy to tutaj. Z klawiszem Shift pomagamy sobie. I jeszcze tutaj ten wektor na górze. Jego również wyprostujemy. Chwytamy i przesuwamy do pionu. Właśnie w ten sposób. Ok. Teraz na to trzeba nanieść jeszcze jedną warstwę i jeszcze troszeczkę zmodyfikujemy nasz symbol. Troszeczkę jeszcze zmodyfikujemy yy, drugoplanowy kolor naszego loga, ponieważ jeżeli chodzi o gradient, to wypełnia on cały obszar obiektu, na którym yy, pracujemy, czyli całą tą warstwę tysiąc na tysiąc pikseli. Nam chodzi akurat o to, aby był objęty nią w szczególności ten właśnie nasz symbol, dlatego więc wchodzimy na gradienty i tutaj zwiększamy powtórz. Dopasowujemy tą opcję powtórz tak długo, aż będziemy zadowoleni z naszego wyniku. Właśnie mi chodziło o taki efekt, uzyskałem go i zaczynamy dalej pracować. Teraz tworzymy nową warstwę wektorową.
Jeszcze na górze tutaj będziemy rysować taki dodatkowy symbol, po to, aby nasze logo dodało taki imitowany efekt trzy D. I tutaj wybierzmy odpowiedni gradient na pierwszoplanowy kolor. Powiedzmy, wybiorę ten, troszeczkę go zmodyfikuję. Tutaj troszeczkę jaśniejszy, pomarańczowy. A tutaj taki właśnie ciemniejszy. Ok, może tak zostać. Obróćmy go jeszcze o zero stopni. Zmniejszmy teraz szerokość linii na powiedzmy maksymalnie dziesięć. Drugoplanowy kolor. Ustawmy, zobaczmy, co mamy do wyboru z gradientów. A chyba nic się niestety nie nada. Dobrze, wybiorę ten gradient i zmodyfikuję go. Wybieram pierwszy kolor. Pierwszy kolor ustawię na taki dość mocno żółty. Drugi kolor natomiast ustawię jako taki jaśniejszy żółty. Dobrze. Przybliżę teraz widok. I rysujemy jeszcze w środku dodatkowe wektory. Tak właśnie tutaj do końca, teraz do środka. Teraz tutaj do tej krawędzi. Teraz tutaj do dołu. Teraz zaś do środka. I do lewej krawędzi. Połączmy teraz te dwa wektory. To wszystko jeszcze będzie oczywiście także modyfikowane i poprawiane. Złączmy te dwa wektory na razie. Dobrze. No i teraz trzeba to wszystko tutaj poprawiać. Dlatego chwytamy za ten róg tutaj i zmniejszamy go nieco. Troszeczkę za dużo, troszeczkę na lewo. O, właśnie w ten sposób. Myślę, że tak może zostać. Teraz na dole. Jeszcze troszeczkę. Minimalnie. Ok. Teraz tutaj.
Jeszcze troszeczkę. Ok, może tak zostać. I teraz na dole jeszcze tu. Zmniejszmy to. I ustawmy to nieco przy lewej krawędzi. Teraz tutaj, po środku, wykonamy już ostatnią operację. Dopasowujemy ten wektor właśnie do tej krawędzi. Troszkę na prawo. Minimalnie. Ok, myślę, że tak może zostać. Do pionu troszeczkę to ustawimy jeszcze. Ok, teraz jeszcze tutaj musimy na lewo troszeczkę to zmodyfikować. I jeszcze minimalnie. Ok, w sam raz. Dobrze. Teraz tutaj na dole trzeba jeszcze zrobić ostatnią poprawkę. Dopasujmy to. Ok. Myślę, że tak może zostać. Teraz ustawimy się na warstwie. Klikamy prawy przycisk myszy, scal w dół, jeszcze raz scal w dół. W ten sposób właśnie utworzyliśmy wektorowe logo Winampa.